Jestem, słuchajcie, w M G Motorsport u mojego przyjaciela, u Michała, który robi mi cały czas różne rzeczy do rajdówek. E, wydechy, kolektory, e, downpipe'y.
Połowę tego, tak, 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 tak.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we all have.
No i słuchajcie, ostatnie szlify. Downpipe się już spawa, o, wszystkie już sondy dopasowane, uchwyty dopasowane. Także zaraz wjeżdżamy. Tutaj już e, wydech zamontowany. Proszę bardzo. Został tylko właśnie ten odcinek, który się spawa z O dwa housinga, czyli z tutaj, z tego miejsca, które jest za turbiną. To jest O dwa housing. Idzie downpipe, ee, który łączy się tam z tym głównym wydechem. Także słuchajcie, jeszcze chwila, odpalam i wyjeżdżam. Także będzie się działo.
We need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
Zobaczcie, co się tutaj tworzy. Jaki piękny wydech do mojego Evo. Także e, no będzie się działo. Najlepszy fachowiec w Polsce, który robi wydech do wyjątkowego samochodu z programu Duda kontra Szafrański. Evolution Dude. Także będzie się działo, słuchajcie, będzie się działo.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old
Plan, they know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation.
Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Tutaj mamy osłonę termiczną, e, dlatego że taki wydech ma kilkaset stopni, a tutaj mamy dyferencjał. Gdyby tej osłony nie było, a dawalibyśmy temu autu mocno w palnik, no to wtedy ugotowalibyśmy olej w dyfrze, a jak ugotujemy olej w dyfrze, to zaraz szperę szlak trafi i tak dalej, i tak dalej. Także to jest wszystko przemyślane od początku do końca. I tu jest, zobaczcie, M G Motorsport, Grzegorz Duda. Końcówka neon, jak na J D M A przystało, przypalana. Zobaczcie, jak to jest wszystko tutaj pięknie ustawione. O! Tutaj downpipe zrobiony na gotowo, zaraz będzie spawany. Złącze elastyczne, niewypukłe. E, Michał ma złącza, które nigdy nie pękają. To wszystko się tutaj przepięknie mieści do samej góry. A wydech, uwaga, wydech jest przy cale. Także będzie się działo. Niesamowita sprawa. Niesamowity samochód, niesamowity układ wydechowy prosto z Siemianowic Śląskich. Prosto z M G Motorsport. Coś niesamowitego. Nie mogę się już doczekać, jak ten samochód będzie brzmiał, ale z tym wydechem ogień podtrzymania i brzmienie będzie wyjątkowe. Wiem, bo to nie pierwszy wydech, który tutaj mam robiony.